Prawdziwy mężczyzna, prawdziwy samiec alfa powinien, jest w związku z drugim mężczyzną, bo bycie z kobietą jest trochę mało męskie. Ty, Teemo nie ma flesza?
Kurwa, i ty się dajesz łapę.
Nie kurwa, nie wiem, mówię, że Jhin nie ma flesza. Zamknij pizdę, postawiaj te kurwa sadzonki. Kurwa graj tym brodatym śmieciem.
No nie mam many, kurwa.
Ale kurwa, ty się też patrz na mapę, widzisz, że jesteśmy pod wieżą. I skończ pierdolić, bo już mnie zaczynasz wkurwiać. I się obrazisz i wyjdziesz jak ta kurwa tam dziewczyna. Proszę cię.
Czekaj, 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 czekaj. Zrobimy to z zaskoczenia.
No kurwa, zaskoczenia to mi już wieża pada. Już po wieży mam. Dzięki kurwa Eskacz. Wiesz co, pierdol się kurwa. Chuj ci w pizdę. Że się odpierdolił kurwa. Na co ty skakałeś kurwa? No i na co ty kurwa skakałeś?
Bel'Veth na topie.
No ja nie, nie muszę nic zabijać, ja mogę sobie tylko farmić kurwa. Kretynie pierdolony. Farmię kurwa, jak mogę. Śmieciu pierdolony. Zaraz będę więcej farmy od ciebie. Dobra kurwa jeba.
Definiuj słowo cwel.
No bo nie mogłem, kurwa, bo to się tepa jak pierdolę.
A ten Warwick na dżungli kurwa upośledzony. Zamiast kurwa zębów to ma kurwa kołki.
Oni się kurwa żyrę sfidowali się.
Zamknij pizdę, widzisz tego Warwicka kurwa, zamiast zębów ma kurwa kołki. <laughs> Śmieci jebany kurwa.
Dobra, W W, ładuj się na topa.
Jebany kurwa zjeby kurwa.
Wypierdalaj mi z tego mida.
Spierdalaj, idę po kurwa tareta.
Kurwa mój taret.
No ja skacz zamiast zębów ma kołki, to kurwa.
No dawaj go.
On to dopiero ma akurat smutno.
On tu siedzi?
Zamknij pizdę kurwa.
Lucyna? Jebany, mówisz do Warwicka, a nie trafisz go kurwa, jak to gościu się...
Kurwa no, no zamknij tą mordę.
On się kurwa nie ruszał, rozumiesz?
Utkaj tą pizdę kurwa no.
Ty, bo on ma tu...
No przecież ty masz go zabić, nie ja.
Ale kurwa nie... Zamknij tą pizdę w końcu no. Ty kurwa jebana.
Ty, a ty puściłeś w ogóle tego Herolda?
Puścił kurwa kołki z mordy i mu wyleciały kurwa mleczaki. Nadzieja to będzie jak przestanie kurwa te kołki jebane kurwa śmieci.
A co ja miałem... Powiedz mi, powiedz mi. Miałem oddać, miałem oddać kurwa siebie ofiarze jakiegoś żalu Dżinowi.
No wiesz kurwa.
Dlatego wolałem oddać się prawi, prawowitemu kurwa dzisiowi.
Ale...
Jakbym cię napierdalał gumowym młotkiem, tak to wygląda kurwa. No kurwa no. Zamiast zębów ma kołki, to nie wiem kurwa czy on gra Warwickiem, czy jakimś kurwa innym oposem.
Albo jak to Jasper mówił? Wampir.
Kurwa.
Szal, szalblozemny.
Jak tam postęp postrzenia kołków kurwa idzie? O kurwa pomo... No nie chuj, nie żyje. Jebany opos!
O, spadł.
Dobra, jednak żyje.
A ta wiewiórka tu łazi. Ja zaraz będę miał szesnaście.
Jebana kurwa sześcioletnia dziewczynka. Tej Zoe kurwa.
Jadł się kurwa ślepie zjebany.
Zamknij pizdę kurwa, bym cię wyjebał z kolana, to by cię kurwa wygięło w trzecią stronę świata.
Żeś kurwa mi... Że... Zauważ mnie, jak cię kurwa z gwiazdem pierdolę. Ślepcu jebany kurwa.
Kurwa jebana.
Żeś mnie nie zauważył, kopa wyjebał.
Wyfarbowana kurwo.
Będzie robię barona, nie?
Alternatywka jebana.
Nie.
Farbowana, proszę bardzo. To jest woda.
Chuja tam w dupie, kurwa, masz wodnistego, co najwyżej.
Jestem wodnisto, wodnistą postacią.
Jaką?
Ślepą jesteś, kurwa, i zam...
Nie widzę, kurwa. Nie widzę cię, kurwa jebana.
Wo woja Rona, kurwa.
Trzeba to zabić.
Nie no, zaraz jej kurwa tą pelerynę na łeb założę. Ja pierdolę. Adam Małysz, kurwa, pojebały ci dyscypliny.
Ja pierdolę.
Byś kurwa ku trafił.
To kurwa nie trafiam, bo jestem ślepy, nie?
No to po chuj mnie wyzywasz, kurwa.
Bo jesteś farbowaną dziwką.
<laughs> No i co z tego, że farbowano dziwko jestem, przynajmniej nie ślepo.
Ty kurwa jebana. Chuj ci w dupę. Już spierdoliła. Frajer. Kamera na Warwicka? Ja pierdolę. Patera, patera, pa o, oglądaj mnie, oglądaj mnie, kurwa.
Help me.
Og nagrywaj to, nagrywaj to. Patrz, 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 patrz teraz, patera. Ty kurwo jebana.
Ty chodź Bubu, chodź Bubu, chodź Bubu, chodź Bubu. Bubu, chodź.
Yo, Pancake, how are you, kurwa, today?
Siemano, kurwa, pancake.
What are you, kurwa, doing today in this channel? No bo kurwa szpako altabuje, debil.
Mam sosny, ale nie ma lipy.
Znaczy się dziesiątka.
No niepotrzebnie dobijałeś mi killa, kurwa. A, muszę killa, killa muszę mieć.
O kurwa.
Umieraj przez to.
Nie no,
Kombo, jakie kombo, kurwa! Kruwa, kruwa kombo!
No.
Widziałeś te kombo, kurwa?
A i tak mnie nie zabił.
No i co?
Ej, gówno.
No i git.
<laughs> Dobra, nie no, kurwa, homo, żartowałem, twoje kombo było jednak chujowe. To było jeszcze lepsze, kurwa.
Kurwa.
Łamać.
No,
Top dziesięć kombalista, numer jedenaście.
Umrzeć, umrzeć.